Dzień dobry.
Dobra.
Kolega Wasyl będzie robił burgery.
Burgery takie z Biedronki.
Tak, co mamy tutaj?
Tak.
Z czego?
Tak.
O.
Taki ketchup Heinz.
Bułki się. Dobra.
Inny nie można, to nie smaczno będzie. To cebula czerwona, słodka. To chciałem mówić ziemniaki.
<laughs> Ziemniaki. Pomidor.
Pomidor.
No.
No i takie kotlety.
Tak, takie kotlety, burger wołowy. O, 98% mięsa.
Tak, dobra, zaczynamy. Trzeba z początku kotlet zrobić, posmażyć.
Posmażyć. Dobra.
Tak. To można tak?
To można, można.
Tak. No, smaczne masło.
No. Sam robiłam. To jest akurat mogę tego. No, masło klarowane to się nazywa, bardzo dobrze do smażenia.
Kuzia, niuchaj.
O!
Kuzi podoba się.
Podoba się. Kuzia, bite. Pierwsze nazywa bite. Dobra.
Tak.
Tak, włączamy.
Tutaj?
Tutaj, tak, czerwony przycisk.
To?
I tak, i teraz klik. O, jest.
Poszło.
Poszło. Nie wiem, bo tutaj mały ten jest. Ten mały, może większy.
A, gdzie duży?
Tu jest duży.
O, duży.
No, włączamy duży, tak.
To, tak?
Tak. O, jest duży.
To.
Włączamy.
Tak. A gdzie pieprz i sól?
Pieprz i sól. No, sól jest, a pieprz to raczej trzeba by było zmielić.
A, no вот.
Ta maszynka, o. Trzeba zmielić pieprz. To, o to. Pokręć tam. Pokręć. No i już, teraz szufladkę otwórz.
O, dobra.
O, i jest pieprz, no.
Tak.
Kiepsko.
O.
Cześć.
No. Przyszła już, kolega przyszła właśnie. Asia czeka na burgery.
Nie podstępowali mi tego programu.
A. Dobra.
Że co?
Nie podstępowali.
Tak.
Pan powiedział, że jest bardzo źle.
O, jaki duży kotlecik.
Sam pierwszy raz такой patrz.
Naprawdę duży. Tak.
I co, na dużym ogniu czy na małym? Jak to się smaży?
A ja nie wiem. No ja jak дома роблю.
No dobra, trzeba próbować, tak?
Но у меня не газ, а prąd. Вот.
A, okej, no.
Ну а tutaj трохи mniej trzeba jeszcze.
Nie, to ty nie tutaj, to tu, to ten.
A, słuchaj, a jak тут zamknąć, tak?
Tam nic. No teraz o, patrz.
O, вот так.
O.
Sól.
No.
A, nie, pieprz, pieprz. No, jaki to pieprz taki.
Gruby pieprz.
<laughs> No. Wołowina 20% tłuszczu. Może być, no dla burgera lepiej 30, żeby on taki był soczysty, tak.
A, tak ma być, tak? Soczysty. Dobra.
Tak. Czekam. Można taką, żeby trochę, jak to?
Nie wysuszyć może go? Nie wiem. Czy podusić?
No, żeby потушить.
Czy? Poduszyć, no. Dobra. Delikatnie.
Igor, jaka masz na imię?
Igor.
A, dobra.
Kolega też czeka na burgery. Najlepszy w Polsce.
W świecie, w świecie, w świecie, w świecie.
W świecie. W świecie, nawet w świecie. No. Tam Polska.
Tak. Teraz jeszcze takie mam.
Bułeczki.
To bułki, brjoche, brjoche, bułka brjoche.
Bułki, tak? Broch.
Reże kto to, nie?
Tak.
A co?
Nie, co tu było? Nie, to jest okej.
Jasne.
Co tam było?
Tak.
Co jeszcze? O. <coughs> No, nóż. Ważne, żeby to przeciąć lepiej ząbkami, nie? Nóż taki ząbkami.
Tak. Co tutaj mamy? A gdzie taka?
Tak, nie wiem, tutaj jest jeszcze mamy więcej tego.
Tutaj.
Ale może światło zapalić, nie?
A, światło zapalimy, no.
O!
O, widać.
Może włączyć ten wiatraczek, czy nie?
Trochę tak o, trzeba pociskać, żeby
Wiatracie, bo nagrywamy to. Hałas będzie.
tak o.
Mhm.
A, no.
No, раздавить trochę.
Tak.
Tak. Opa. Opa.
Tata!
O.
Czy ten filmik będzie na YouTube?
O.
Zobaczymy.
Teraz
Dobrze wyjdzie, to będzie.
sól trochę.
Jak myślisz, będzie czy nie?
Nie wiem, Wasyla trzeba pytać.
Lepsz. Co tam?
Czy ten film będzie na YouTube?
No tak, no gdzie?
<laughs> No oczywiście, nie? Dobra.
Oczywiście.
Wszystko jest na YouTube.
Tak.
Co Wasyl robi?
Dobra, trzeba trochę.
Dać mocy. Dobra, działamy dalej. Póki smaży się kotleciki, co robimy z tymi wszystkimi warzywami?
No teraz trzeba trochę pokroić.
A gdzie jest?
Tak. No i robimy jak w McDonaldzie.
Aha, dobra, no wiem. Na takie drobne kawałki, tak?
No tak. Ale w McDonaldzie tam suchy. A тут нет.
Sushi?
Сухой лук, а потом его в воду, и он размокает.
Suchy. A, to sztuczny trochę w McDonaldzie, a tutaj wiesz, ten ostry będzie. I łatwiej być będzie. O.
Да.
Łuk. Aż Wasyl zapłakał. Prawdziwy, mocny łuk.
No ale jakby słodki.
To może trzeba zerknąć tam? Uuu.
Oj.
No już zaraz będą gotowe chyba. Kotleciki, nie?
Może być.
Tak.
Jak już jest. Tak.
Dobra, cebula.
Tak, to trzeba wyrzucić.
No to trzeba wyrzucić to do tego czerwonego. Okej.
Potem kompot zrobimy.
Tak, kompot, bardzo tak, dobre. Mhm.
Tak, bułki teraz.
Bułki. Co z bułkami?
Tak, gdzie
Co trzeba z bułkami? Ich trzeba podgrzać, czy nie?
posmażyć.
A, posmażyć bułki trzeba.
Tak.
No to potrzebna druga patelnia chyba, bo ta już troszkę nam tak przypaliło się. O!
Ja nie wiem, jak te kotlety, jak to nie bardzo wygląda. Dobra.
Nie, no wygląda gotowe.
Tak. Teraz jeszcze.
Bułki chcesz posmażyć, tak?
Teraz tak o, żeby gorąco było.
Tak.
Tak, teraz.
To drugą patelnię bierzemy dla bułki może.
No tak, wiem.
Nie, może ta?
To?
Może to?
To?
To wiem.
Trzeba masło.
O, masło.
No. Jakby grill będzie taki.
No to może nawet jak róż, tak.
Jak ruszt.
To akurat może dobra patelnia do hamburgerów, nie?
Trzeba tak o
A, żeby nasączyć tym masłem, tak?
masło.
Mhm.
Masło trzeba такое.
Klarowana. Nie, to czy...
Nie, no
No... To, co z mleka.
просто масло.
No po polsku masło, tak.
Ну не olej, не olej, a spod krowy.
Spod krowy. Masło, które widziała krowa.
No, tu mamy akurat klarowane masło, ale no, klarowane chyba łatwiej używać do smażenia. On się nie pali po prostu.
A gdzie gorczyca?
No, gorczyca, gorczyca. Co to jest gorczyca? Musztarda.
No.
Musztarda jest w lodówce.
Мне кажется, что нету, да?
Tu resztka. Nie, musztarda jest.
Блин, я думал Хейнц. Не. Самое смачно то Хейнц. Муштарда Хейнц.
Okej, no dobra, ale mamy ino.
А не вот это.
Jaka mamy?
Ну, то як то.
Czas na grill musztarda.
Ну, так.
Сойдет?
Не.
No.
О, taka bułka trzeba.
Trudno. Mhm. Wyłączyć?
Tak. Dobra, opa. Tak. Tak. Uciekaj. Tak.
Zaraz będzie. Zaraz będzie.
Zyta też chętnie coś takiego.
Dobra.
To jak to mnie ta cebula nie podoba. Paniuchaj, dobra ona, nie? To od cebuli tak?
Ja nie znam się, cebula koloruje jakoś. Nie wiem.
Pierwszy raz.
No cebula jak cebula, no dobra.
Koloruje, tak?
Może czerwona. Dobra, jeszcze tych ogórek naszliśmy kiszony akurat. Ale lepiej marynowany, nie?
No tak.
Lepiej marynowany i taki wykładamy.
Kiszono-marynowany.
Tak, a tu mamy kiszony, marynowany ogórek.
Tak, to z cebuli, to
Ten z cebulą, a ten bez cebuli. A tu ser, no ser tak średnio wyszedł.
ser smaczny będzie.
Będzie smaczny, tylko wygląd go tak wyszedł, tak jak wyszedł.
Możesz попробовать. Попробуй. Nie?
No dobry.
No, cheddar lepiej.
Smażony ser.
Dobra, tak. Opa. Opa.
O, soczysty burgerek.
Dobra. Все, поехали.
Smacznego.
Smacznego wszystkim.